Pszczoły luzem, kochani. Dziękuję wszystkim pięknie za odzew, za komentarze, za lajki, za nowe subskrypcje, nowych subskrybentów. Witam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. Tak, nie było mnie trochę. Musiałem trochę pojeździć po Polsce. Dzięki temu troszeczkę poobserwowałem. I cóż, wrzucę Wam tutaj zdjęcie. Otóż nasze kochane PKP, jak już kiedyś na Facebooku swoim pisałem, wygląda tylko fajnie na reklamach. <clears throat> Bo tak jak jeżdżę, to aż głowa boli. Głowa boli. Rozmawiam z ludźmi w pociągach. Rozmawiam z konduktorami. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze i czasami tak się zastanawiam. Kiedyś czytałem jakieś opracowanie i było tam napisane, że zwłaszcza narodom słowiańskim, w tym Polakom, do nich trzeba podchodzić troszeczkę inaczej. Kiedyś prywatyzowano firmy polskie <clears throat> na fali tak zwanego hurra, skończył się komunizm, jesteśmy wolni, kapitalizm, nowoczesność i wszystko takiego. I w ten sposób pozbyliśmy się każdej chyba gałęzi przemysłu. Od produkcji rowerów, pralki, wszystko, wszystko. Oczywiście niektórzy mogą powiedzieć, że są polskie firmy, kupujemy polskie firmy. Tak, tak. Polskie nazwy zostały. Ale nie jest trudno sprawdzić, jaki jest kapitał. Oczywiście kapitał nie ma narodowości, pewnie, pewnie. No, ale do brzegu. <clears throat> I tak sobie właśnie po tych podróżach myślałem odnośnie tego PKP. Bo wiecie, jak już wszystko zostało prawie sprywatyzowane, telekomunikacja polska należy do Francuzów i tak dalej, i tak dalej. Polski cukier w większości należy do i cukrownie do Niemców.
Troszeczkę ludzie się obudzili. Jest więcej ludzi obudzonych, myślących, zauważających to, co ja, co wy. No i teraz ciężko by było taką pocztę czy PKP tak sobie po prostu sprzedać za niską cenę panom naszych polityków. Więc ktoś wpadł na pomysł, że przez te wszystkie lata będą na stołkach prezesów i innych stawiać chciwych durni, którzy za duże pieniądze będą nam te firmy rozkradali, obniżali ich poziom, jakość wykonywanych usług, żeby tym Polakom łatwiej przyszło przełknąć, że niemieckie Deutsche Bahn jeszcze z europejską albo polską dotacją wykupi PKP lub ukraińska Nowa Post wykupi tą beznadziejną pocztę, prawda? I tak to się z nami robi. A my, zajęci zapierniczaniem i konsumpcjonizmem, łykamy wszystko jak pelikany. Tak zwane powolne gotowanie żaby. Tylko ta temperatura już dochodzi do momentu, kiedy żaba umiera. Smutne. Z jednej strony chciałem, żeby ten kanał może się nawet rozszerzał, żeby było więcej ludzi myślących, ale powoli tracę nadzieję, że nas myślących i widzących, zauważających różne rzeczy jest cały czas stała ilość i ona się nie zmieni. Usłyszałem kiedyś taką teorię, że <clears throat> jest 85% ludzi, tak zwanych owieczek, które muszą iść za kimś w tłumie, ponieważ nie wiem, czy to z lenistwa, z mentalności i z innych przypadłości woli być kierowana jak owce. Jest 10% kreatorów, I wśród tych kreatorów są kreatorzy tego świata, pod nimi instytucje, a jeszcze niżej są niektórych bogowie, czyli politycy i telewizje informacyjne. I jest 5% obserwatorów, do którego myślę ja się zaliczam, a może trochę kreatorów. I tak jak wy, pewnie gdzieś pomiędzy kreatorami a obserwatorami. Ale jakby nigdy nie zwyciężymy, lub są małe szanse, choć nadal w to wierzę, ponieważ te 10% kreatorów, czy tam 4, czy jak to nazwać 1% najbogatszych plus 3-4% tej hołoty, która nami rządzi wszędzie, zawsze z nami wygrają, bo są w stanie pociągnąć za sobą tłum. A tłum, jak wiemy, może być pokierowany w stronę bohaterską lub głupio bandycką. I tutaj <clears throat> chciałbym Wam polecić dwie książki. Jedną, którą przeczytałem, a drugą jestem na końcówce. Jedna książeczka, bardzo fajna książka. Nie będę mówił o czym. Chyba widać. Wiele tłumaczy, daje dużo do zastanowienia. I druga, chyba jeszcze ważniejsza książka, książka z 1895 roku. Można ją dostać w księgarni Dedalus internetowej. Ja akurat kupiłem we Wrocławiu, ale jest też w internecie za 15 zł. Za 12 chyba przeceniona. Och, więc ta książka Psychologia Tłumu dużo mi objaśniła. I czy ja chcę być Don Kichotem i walczyć z wiatrakami? Chyba, kochani, najważniejsi jesteśmy my. Dbajmy o siebie, o to, co wkoło nas, o naszych bliskich. Jak śpiewał Michael Jackson w piosence, w utworze Man in the Mirror. Jak chcesz zmienić świat, to zacznij od siebie.
I od jakiegoś czasu ja tak robię. Tego również Wam życzę i życzę Wam dużo dobrego, spokoju, radości. I uziemiajcie się, chodźcie boso po trawie. Pszczoły luzem. Dobrego dnia i pięknego tygodnia. Trzymajcie się.